Zamknęli mnie w V I P-ie w Dress to Impress i tylko mogę używać te rzeczy do ubrania się właśnie na temat, który został wylosowany. Witches. Okej, będę wiedźmą, a tak się składa, dobrze się składa, że tutaj są chyba takie stroje pasujące do tego tematu. Czarownica może mi się kojarzy z wielkim kapeluszem, taka wiecie, przy tym takim kotle, ale też może mieć takie rogi, co powiecie? Na to mi się to podoba. I taką opaskę? Hmm, czemu by nie? W wersji czerwonej? Oczywiście, ale spróbujmy dalej, słuchajcie. Uszy. Uszy dałabym sobie jakieś takie straszne i może bardziej jakieś takie o, takie sterczące. Dobrze, zobaczmy włosy. Słuchajcie, wolałabym się najpierw pomalować, skórę sobie zrobić. Dobra, weźmy jakieś sobie włosy. Które by tu włosy? Jeśli wezmę te, no to będzie widać wszystko idealnie, ale nie do końca mi się one podobają. Może jakieś inne? Muszę pamiętać o tym, że czas leci. O, a może te? One są bardzo ładne. Więc dobrze, usuńmy sobie, słuchajcie, te włosy. Te czarne zostawmy. Tylko że one musiałyby się ruszać. Słuchajcie, na maksa animację. Więc albo wezmę sobie to, albo wezmę sobie to. Zdecydowanie. Okej, czarownica musi mieć miotłę. Idealnie. Idealnie, ale taka fioletowa będzie lepsza. No to teraz szukamy jakąś kieckę. Ona się zrobiła zielona. Ej, to jest dobry pomysł, bardzo dobry pomysł. Ale ja szukam coś, jakąś kieckę tutaj. Ja jestem ciekawa, poczekajcie, pójdę do tutaj, bo mi się, ach, bo mi się wydaje, że ja tutaj coś mogę mieć nadającego się właśnie na czarownicę. Czy się mylę? O, takie coś. I ja, słuchajcie, sobie pousuwam. Hmm. Pousuwam sobie, może tak, jakoś zrobię. Shiny dress, tak, niech się świeci, ale słuchajcie, ona nie może być chyba taka. Tylko ja bym ją fioletową zrobiła. Dobra, gdzie jest ten fiolet? Taką fioletową, o, jakoś tak. Tylko że teraz to, co mam na głowie, to mi tutaj, słuchajcie, nie pasuje. Powinno to też być jakieś takie fioletowe. Okej, dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. Więc musimy teraz tak. Um, co ja teraz zmieniam? To złoto może być, to musi być takie bardziej niebieskie. Okej, a ja się jeszcze będę musiała pomalować, o tym muszę pamiętać. Mogłabym mieć kapelusz, ale będę wyglądała tak jak one wszystkie. Więc słuchajcie, nie chciałabym aż tak, mi się wydaje. Czy coś jeszcze stąd mogę? No nie wiem, ale wezmę może sobie buty. Buty sobie wezmę Te oczywiście, te takie długie chcę mieć. I ja bym je wzięła czarne. Wszystko, słuchajcie, na czarno. Okej, tak to będzie git. No i jeszcze tak, ym, miotłę mam. Okej, trzydzieści sekund, słuchajcie, ym, mi pozostało. Muszę się pomalować. No ale żeby to zrobić, to ja muszę tu wyjść. Więc się zastanawiam, czy pomalować się ym, tutaj? Na zielono? Dobra, zrobię się zielona. Wyglądam, słuchajcie, strasznie. Miotła, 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 miotła. Um, sit? Dobra, będę siedziała, słuchajcie. Sit front, okej, dobra. Pyk, jestem gotowa. Akurat. O, właśnie, rajstopy, ale ja mam długie buty, więc tak. Piernik Sigma, pięknie, wygląda pięknie. Dam, dobra, niech mu będzie, dam piątkę, słuchajcie, ale ten kapelusz, nie, dam mu czwórkę. A, na szczęście nie zmieniłam, bo słuchajcie, kapelusz ktoś inny ma lepszy, taki faktycznie dla, o właśnie ten, dla czarownic. No, ładnie, ładnie. Jeremiasz. Dobrze, dajemy piąteczkę. No, tylko że make-up znowu nie jest taki straszny, ale wiecie, czarownica też nie musi być z jakimś strasznym mega make-upem, więc dobra, niech będzie. Należą im się piąteczki. Zobaczmy dalej. Nani, idzie Nani. Nani nie dokończyła, pomalowała się tylko na zielono, tak, no dobra, dała jakieś tam rzeczy, ale mało, więc dajemy trójeczkę. Error, idzie error. Mhm. Jabłko, jak ta czarownica z Królewny Śnieżki. O właśnie, i tak też napisała. Super pomysł, bardzo fajny pomysł, dlatego dam czwóreczkę, bo to taka wersja jest, słuchajcie, nowocześniejsza. Teraz ja! Zobaczcie, teraz jestem ja. I co powiecie? I co powiecie? Coś mówią, ale ich nie rozumiem. To jestem ja, widzowie. Hello! Dobra, nie będę już schodzić z tej miotły, ale tak to wygląda. Fajnie, że sobie wzięłam jeszcze te, słuchajcie, włosy ruszające się, bo no ładnie to wyglądało. O ja, tu jest Kitty Dusia i to jest ogromna konkurencja, słuchajcie. Okulary, też fajna rzecz, powiem wam. Ładnie to wygląda, no. Idzie Joliszka. Zobaczmy, jak ona się ubrała. Okej, okej. Hmm. Dobrze, damy czwóreczkę w takim razie. Za mało czasu mówię. No właśnie, to może jej trochę czasu zabrakło. Gdzieś tam jakieś mini niedociągnięcia, dlatego tutaj czwórka. Dajcie znać, czy dobrze mi poszło, jak się ubrałam tak za rzeczy z V I P-a. Em, ładnie. I powiem wam, że to był dobry pomysł, żeby się przefarbować na zielono. Tutaj daję czwórkę, bo jeszcze coś bym dodała, jak właśnie ten kapelusz czy miotła. Takie bardzo charakterystyczne rzeczy dla czarownicy. Idzie następna osoba, a raczej leci. Kiecka. Mega. Jaki gorset? Ja chcę ten gorset. Skąd ten gorset? No dobra, co? Zostawię piątkę, nie? Wydaje mi się, że zasługuje na piątkę.
Ale ładnie. No, kiwi. Powiem wam, że tutaj też leci piątka. Ładnie, no. To, co wy często ubieracie, to wy bardzo często ubieracie. To nawet spoko to wygląda w tych wszystkich stylówkach. Cóż, mogłam też to ubrać. Pewnie jeszcze fajniej by było. O, teraz idzie czarownica. Skąd ona ma ten kociołek? Z Halloweena. Oskubana. No to moim zdaniem ona powinna, słuchajcie, wygrać. Tak sądzę, bo ma i kociołek, którego nikt nie miał, i e, oczywiście ten kapelusz, i miotłę, zielona sukienka, no po prostu sztos. Tu jest też kociołek. Ulala, proszę o pięć, dziękuję. No, myślę, że się należy. Ten kociołek i włosy fajnie się ruszają. I nawet jeszcze dała te pajęczyny. Teraz mamy głosowanie. I jak? <gasps> Jestem ja! Dziękuję bardzo! Juhu! Dzięki! Dzięki widzowie. Jak wam się podobam jako czarownica? Się bardzo podoba i zastanawiam się nad zagraniem jeszcze w drugą rundę. A co tam? Sekretny pokój znam tu. Ja też znam sekretny pokój. Widziałam ten sekretny pokój. Idziemy tutaj, patrzcie, lecimy tutaj. Teraz uwaga, idziemy tutaj i jest sekretny pokój. Ja też widziałam to, widzowie. Wiem, wiem. Ale to, że nie nagrywam, to nie znaczy, że nie wiem o tym. Po prostu rzadko nagrywam Dress to Impress, bo wy jakoś nie oglądacie u mnie Dress to Impress. Może wam się nie podoba, jak się ubieram. Dlatego tak to, widzowie, wygląda. Jest mi przykro oczywiście z tego powodu, no ale cóż mam, widzowie, zrobić? Dobrze, lecimy teraz do kolejnej. <gasps> Cyberpunk? Serio? Przecież to jest bardzo ciężki temat i ja jeszcze muszę wykorzystać tylko do tego V I P-a. Zielony kolor to już nie tym razem. Damy sobie taki, ok. No i wracamy, słuchajcie, na V I P-a. Nie ma co. Spójrzmy, czy może coś z kalendarzu adwentowego można byłoby wykorzystać. No nie, dobra, no to nie. Teraz tak, hmm, cyberpunk, no to takie bardzo ciężkie rzeczy bym powiedziała, trzeba ubrać. Um, ta kiecka mi się skojarzyła, czarną. I teraz tak, ten pas taki, a to się zastanawiam, żeby było czerwone. Okej, mamy to. Buty na pewno będę musiała jakieś glany, coś w tym stylu. Nie ma tu żadnych broni, więc weźmiemy telefon. Dobra, telefon może być, ale nie niebieski. Niebieski jest brzydki. Weźmy czarny albo czerwony. No właśnie, czerwony. Okej, okej, dobra. Mamy to. Więc teraz tak, musimy lecieć na tę stronę. Co stąd by można było sobie wykorzystać? Tu nie. Jakieś takie dziwne ścięcie bym chciała, albo gdzieś tam jakieś trochę wygolone i tak dalej. Poszukajmy takiego. Ewentualnie jeszcze takie coś. Ale to, to się zaraz okaże. To!
Wydaje mi się, że to, tylko że włosy właśnie zmieniłabym na czerwone i mamy tutaj czarny. Dobra, nie będziemy chyba więcej kombinować. Mamy tak, takie coś. Lepsze by były na e, płaskiej podeszwie, ale dobra, niech będzie. I teraz tak, mm, to ja sobie muszę zmienić i też damy czerwone tak jak ma kiecka. Okej, i co by tu jeszcze? Jakoś tak mało dodatków mam. A może tą sukienkę w ogóle zmienić i to sobie tylko ubrać? Co myślicie o tym? Okej, teraz to ze sobą współgra. Chciałabym rajstopy. Czy ja mogę oszukać i pójść sobie gdzieś tam po rajstopy? Czy coś takiego? Ja potrzebuję rajstopy. Dobra, widzowie, żeby tak jakby zadbać do końca o tą moją stylówkę, to złamię trochę zasady i słuchajcie, pójdę po rajstopy. Potrzebuję je bardzo i powiem wam, że te buty byłyby jeszcze lepsze. Rajstopy, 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 rajstopy nie tu. Szybko, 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 szybko. czterdzieści sekund. Gdzie są te rajstopy? Oh my god, nie mogę ich znaleźć. Gdzie są rajstopy? Nie widzę ich. O nie. Tylko nie to. Nie będę dokończona. Y, make-up. Nie mam make-upu nawet. Gdzie są jakieś... Dobra, weźmy to. Y, czarne, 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 czarne. Muszą być czarne. Pyk. I to też niech będzie czarne. Okej. Make-up, make-up. Na sam koniec make-up. Słuchajcie, jak się robimy make-up. Taki? Nie, to, bo to wygląda na Harley Quinn. Dobra, taki. Zrobimy sobie taki. Niech będzie. Słuchajcie, nie znalazłam innych rajstop, a chciałam te takie z kratką. No i niestety nie jestem do końca zadowolona z tego, ale okej. Dobra, idzie wersja zielona. Mhm. Na ręce też mogłam coś dać. No ładnie. Dobra, to dajemy piąteczkę. Dajcie pięć, proszę. To już jest, słuchajcie, ostatnia runda. Więcej grać już nie będziemy w dzisiejszym odcinku. No właśnie, te ładne takie rajstopy. Jeremiasz, no ładnie, ładnie, ale troszeczkę mi się wydaje, że za słodko. Ale dobra, dam tą piątkę. To nie jest zbytnio w temacie mi pasujące, tak się wydaje, więc dajemy tutaj trójeczkę, słuchajcie. Zobaczmy dalej. Idzie kolejna osoba, ale się nie ubrała też w temacie, choć oczywiście ładnie wygląda. Dlatego dajemy trzy. KittyBella Tube! No i zobaczmy, co oni powiedzą. Jak im się spodoba to. Zobaczmy, okej. Takie coś, takie coś, słuchajcie. Dobra, może już.
Bella, masz jeden.
Okej. I tak. Bella daje ci jeden od pingwina? Co? Dlaczego tylko jeden? Oh my god, co to idzie? Ulala! Co tu się dzieje? No powiem wam, że mega. Tutaj tylko, słuchajcie, y, piąteczka. Tak jest, dodam. Piękna, piękna, słuchajcie, stylizacja. Mega taka kolorowa, zwariowana właśnie jak cyberpunk. Uuu, jaki print na butach.
Ja nie mogę. To się dzieje. W ogóle nie zrozumiałam tematu. Ej, ale ładnie, co? Dobra, dam ten, tą piątkę też. Teraz Maja. Zobaczmy, jak się Maja ubrała. Okej, to nie jest ten temat, ale ładnie ogólnie. Więc słuchajcie, zostawiamy trójeczkę. Idzie Nati. O, wow. No, ładne. Ładne. Okulary, właśnie, to jest ta rzecz, której mi brakowało przede wszystkim. No, wydaje mi się, że mogłaby wygrać, słuchajcie, tym swoim outfitem. Serio. Malwi, no i ona też podobnie. No, piąteczka. I zobaczmy. Hmm, ładnie. Ładnie też. Takie kolory bardzo ciekawe. Więc dajemy pięć. Chociaż powiem wam, że takie z dwie, trzy, cztery osoby w tej rundzie nawet i szóstkę powinny dostać. Uuu, co tu się zadziało? Maseczka? Ciekawe. Hmm, dobra, to damy pięć. Było dziwne, ale fajny print w ogóle na kietce jest. I zobaczmy, jak wygląda podium. I ja? Słuchajcie, nie wiem, moim zdaniem... <laughs> moim zdaniem na pierwsze miejsce nie zasługuje, ale słuchajcie, jestem tutaj z nimi na pierwszym, drugim i trzecim miejscu. Dajcie znać, jak wam się podobało. I często się udzielałem na trojaczkach. <laughs> Nie flexuj się, piernik. My się z wami żegnamy. Pa, pa!